Cześć kochani! Dzisiaj mam dla Was taki troszeczkę luźniejszy filmik. Zostałam otagowana przez Bożenkę i będzie to film z serii sześciu ulubieńców z sześciu ostatnich miesięcy. Muszę Wam powiedzieć, że trochę się zastanawiam, co Wam tutaj przynieść, pokazać, o czym Wam poopowiadać. Mam takich właśnie kilka perełek, które są ze mną od wielu, wielu lat i na pewno Was nie zdziwi fakt, jak pokażę Wam z Hegronu żel w sprayu. To jest żel, który u mnie gości od czterech, pięciu lat. Ja mam go zawsze w łazience. Muszę Wam powiedzieć, że próbowałam wielu różnych lakierów. I z Weli, i z Taft, i z Elnetu, tego z L'Oreala. Niestety żaden lakier u mnie nie wytrzymuje na włosach. Wszystko po jakimś czasie się rozsypuje, rozwala się cała fryzura. To jest jedyny produkt, który rzeczywiście utrwala moje włosy na bardzo długo i trzyma je bardzo długo. To jest produkt bardzo mocny, można z nim przesadzić, jak macie ciemne włosy i za dużo spryskacie. Niestety pozostaną Wam białe, takie nieestetyczne kulki na włosach. No i jedyną metodą jest wtedy tylko rozczesanie ich porządnie, czyli co się czasem wiąże z, ze zniszczeniem fryzury. Natomiast ja już po tylu latach doszłam do wprawy, że u mnie nie widać tego lakieru, ale za to on bardzo fajnie mi właśnie utrwala fryzurę. Cały dzień się trzymają moje włosy. Jest dość wydajny przez to, że jest właśnie mega mocny. Ja kupuję albo mniejsze, albo większe opakowanie, w zależności co jest dostępne w sklepie. I to jest mój ulubieniec do włosów od lat. Kolejnym produktem, który Wam pokażę, też Was pewnie nie powinno nic zdziwić, to jest tusz z Maybelline Colossal Volume. <clears throat> Przepraszam. To jest jedyny tusz do rzęs, który u mnie naprawdę jest bardzo długo w kosmetyczce. Yy, jedyny tusz, który mnie nie uczula, który mnie nie podrażnia, nie mam łzawienia oczu, nie mam pieczenia, nie mam zaczerwienienia. On ma rzeczywiście taką mega tą szczotę, ale ta szczota jest tradycyjna. Ja właśnie lubię takie tradycyjne szczoteczki, nie lubię tych silikonowych, dlatego że one mi podrażniają oko, nie jestem w stanie się pomalować nimi. Jedyny tusz, który rzeczywiście radzi sobie z moimi rzęsami, który rzeczywiście podkręca te rzęsy i wydłuża. Nie mogę na niego narzekać, ja go bardzo lubię, nie osypuje mi się. Z reguły po trzech miesiącach ja zawsze tusz wymieniam, bo wiadomo, on się skleja, robią się grudki nieestetyczne, ciężko się później nim maluje. No i wiadomo, każde otwarcie tuszu to się powietrze dostaje do środka, dostają się zarazki. Także ja generalnie po trzech miesiącach Tusz po prostu wymieniam, pomimo tego, że producent tutaj rekomenduje, że on jest ważny przez sześć miesięcy. Ja po trzech miesiącach po prostu zmieniam na nowy. Bardzo fajny tusz, często gęsto możecie go kupić na promocjach. On jest u mnie w kosmetyczce, muszę Wam powiedzieć, odkąd pojawił się w szafie tylko w Maybelline. Była właśnie pierwsza wersja, weszła, kupiłam, pokochałam i tak został ze mną, także tusz może jest pięć, może sześć lat. Zawsze gości w mojej kosmetyczce. Owszem, kupuję inne, żeby sobie spróbować, może znajdę lepszego następcę. Jak do tej pory jedyny tusz, który mi jeszcze podpasował, to był z L'Oreala i to była ta seria z kolagenem, którą oczywiście kupiłam sobie na tej promocji rossmannowskiej i czeka w kolejce i mam nadzieję, że formuły nie zmienili, bo formuła tamta poprzednia była świetna. Ale ten tusz ja spokojnie mogę Wam polecić, bo to jest dla mnie numer jeden. Kolejną rzeczą, kochani, którą używam i którą bardzo lubię, to już jest takie maleństwo, jak możecie zobaczyć, naprawdę dużo mi nie zostało, to jest kredka z Vipery. To jest kredka dwieście pięćdziesiąt cztery, ma numerek Ocean i to jest taki piękny, popielaty kolor. Ja ją bardzo lubię, ona jest mięciusieńka, ładnie się utrzymuje na mojej dolnej powiece, bo ja tu zawsze sobie robię kreseczkę. Bardzo ją lubię, jest miękka, nie spływa, trzyma się cały dzień, ładnie się rozblendowuje. Na pewno będę szukała tej kredki i mam nadzieję, że producent jej nie wycofał, bo to są świetne produkty, nie mam podrażnienia oczu, bo niestety wiele kosmetyków mnie uczula, podrażnia. Przy tym kosmetyku nic mi się nie dzieje. Jestem bardzo zadowolona. No i na pewno będę szukać na dniach, bo jak widzicie, za dużo już mi jej niestety nie zostało. Kolejną rzeczą, którą też używam właśnie od dłuższego czasu, to jest ta paletka z Essence do brwi. I muszę Wam powiedzieć, że kiedyś używałam tylko kredki i to miałam taką kredkę w kolorze rudy, więc nie bardzo mi to pasowało. Szukałam czegoś właśnie innego, tym bardziej, że ja mam brwi bardzo jasne, bardzo rzadkie, no i niestety muszę sobie tam troszeczkę je czymś przyciemnić. I właśnie wtedy dziewczyny na YouTubie polecia-, polecały właśnie tą paletkę z Essence. Zakupiłam, no i zaczęła się zabawa. Tu oczywiście są dołączone szablony i tak dalej. Jak zaczęłam kombinować z tymi szablonami, to oczywiście, szablonami oczywiście okazało się, że żaden szablon do moich brwi nie pasuje. Moja jedna brew jest łukowata, a druga jest w formie trójkąta, a więc obie są zupełnie inne, są rzadkie, są jasne. Często gęsto muszę właśnie robić henny, żeby je przyciemnić, żeby było je w ogóle widać. Co mnie dziwi, bo ja mam naturalne włosy swoje ciemne, oczy mam też ciemne, a oprawę brwi mam bardzo jasną. Więc właśnie wybawieniem dla mnie był ten produkt do brwi. Oczywiście używam tego ciemniejszego.
Ten jasny jest po prostu dla mnie za jasny. Jakoś tam próbuję sobie radzić z tymi brwiami, chociaż one są bardzo niesforne. Kosmetyczka ostatnio coś próbowała z nimi zrobić, żeby je troszeczkę wyregulować. Też nie bardzo jej to wyszło, także sama już nie wiem, co na ten temat myśleć, ale jakoś tak jak widzicie staram się, żeby troszeczkę te brwi przyciemnić. Bardzo fajny produkt, u mnie się trzyma cały dzień, pomimo tego, że mam tłustą skórę, nie muszę poprawiać w ciągu dnia. Ja nie stosuję też żadnych wosków utrwalających na wierzch, bo nie jest mi to potrzebne. Natomiast jeśli chodzi o tą paletkę, jak dla mnie rewelacja, jest bardzo wydajna, bo ja ją używam już od kilku ładnych miesięcy. Jak możecie zobaczyć, to zużycie jest praktycznie znikome, a maluję się codziennie. Także bardzo fajny produkt, bardzo wydajny, naprawdę Wam polecam. Kolejnym produktem, który Wam pokażę, który też bardzo długo gości w mojej kosmetyczce, to jest pomadka, to jest ta pomadka z Avonu. Ją też możecie już zobaczyć w kilku moich filmikach, jak się przywija. Ona ma go, kolor Golden Rising i to jest ta ciemna pomadka. Ja ją bardzo lubię, to już jest kolejna moja sztuka. Ona jest niby bardzo ciemna, ale na ustach nie wygląda tak mocno. Ma jakieś tam delikatne drobinki, ale to się zbytnio nie rzuca na ustach. Bardzo fajnie się zachowuje na ustach, schodzi równomiernie, nie zostaje właśnie taka otoczka, że ze środka się pomadka zje, a na zewnątrz zostaje. Ona się po prostu zjada równomiernie, delikatnie barwiąc usta właśnie na taki kolor rdzawo-czerwony. Nie, na, nie wysusza ust przede wszystkim, bo kupiłam sobie pomadkę z Golden Rose, tą matową. No i ja nie jestem w stanie po prostu w niej wytrzymać. Ja mam wrażenie, że mi usta coś ściągnęło, coś na nich siedzi i w ogóle. A ta ma właśnie fajną konsystencję, taką mięciusieńką, ślizgającą się po ustach. Ładnie wygląda, ładnie schodzi, nawilża usta. Także czego chcieć więcej. No i na pewno jak się skończy, bo troszeczkę mi tu jej jeszcze zostało, to na pewno sobie kupię kolejną. I jeszcze jeden produkt, który też dość często używam i to jest Bell, to jest Top Coat. On jest z tym efektem U V. To był pierwszy top coat, jaki w ogóle kupiłam, więc nie wiedziałam, jaki mam kupić. On generalnie, powiem Wam, troszeczkę zmienia kolor lakieru, jak się maluje. Czasami to naprawdę daje świetny efekt. Często gęsto ja sobie na przykład maluję nim same takie gołe paznokcie bez lakieru i wtedy jest świetny efekt właśnie w słoneczku czy w świetle sztucznym, bo tak fajnie odbija. Czasami właśnie stosuję go sobie, jak robię jakieś naklejki na paznokcie, to właśnie tylko tym pociągnę, też jest świetny efekt. No i oczywiście przy kolorowych lakierach, jak maluję, to też nakładam jedną warstwę. On jest dość wydajny, jak widzicie, nic się nie dzieje, nic nie zgęstniał. Jest dostępny w szafach Bell.
Także na pewno jak go skończę, będę się rozglądała za kolejnym. Cenowo był dość przyzwoicie, chyba jedenaście złotych, jak dobrze pamiętam, ale nie dam sobie głowy uciąć, że było tyle. Także ja jestem z tego produktu zadowolona. Bardzo fajna rzecz, u mnie się świetnie sprawdza i na pewno będę wracała do niego, jak go skończę. Kochani, to by było sześciu moich ulubieńców z ostatnich sześciu miesięcy. Byłoby na pewno dużo więcej tych produktów, ale to są takie moje perełki, które rzeczywiście znam i spokojnie mogę Wam polecić. Jeśli, kochani, macie ochotę na taki tag, to bardzo chętnie pooglądam Wasz filmik na Waszych kanałach. A dzisiaj żegnam się z Wami ciepło, kochani, do następnego filmu. Pa, pa.